Cześć kochani, nagrywam jeszcze raz podziękowania dla osób wspierających mój kanał. Dlatego, że zapomniałam o jednej najważniejszej osobie, która też bardzo mocno mnie wspiera, a jest nią nasza kochana Wandzia Kozakiewicz, o której właśnie wczoraj zapomniałam napisać, bo ona w inny sposób mnie wspiera i po prostu o niej zapomniałam. Wielkie serducha dla Wandzi Kozakiewicz, dla Ewelinki Lisowskiej, dla Michalinki G i dla Beauty Świat. Po ile razy kto wpłacił, nie będę mówić, bo to nie, to nie jest dla mnie ważne. Dla mnie ważne jest, że te osoby mnie wspierają w tym miesiącu, lipcu. Bardzo serdecznie Wam, dziewczynki, dziękuję za to. Mm, buziaczki duże dla Was. No i co? No i będę kończyć, bo muszę robić pierogi. Bo moi członkowie rodziny nie mogą się doczekać. Oni uwielbiają moje pierogi. Tylko ja nie robię takich pierogów małych, małych, małych. Ja robię pierogi jak pięść. Jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak po zrobieniu moje pierogi wyglądają. Także jeszcze raz, dziewczynki, Wam serdecznie, bardzo, z całego serduszka Wam dziękuję za wsparcie mojego kanału. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.